Mi się osobiście bardzo podoba angielskie określenie właśnie zgagi, heartburn, palenie serca. Natomiast mówię o tym, że jeżeli borykasz się ze zgagą, z refluksem, z nadżerkami na błonie śluzowej żołądka, masz to pieczenie, pali cię, wylewa ci kwas, masz jakieś zaburzenia typu cały czas mówią, muszę odchrząknąć, bo mam jakąś gulę w gardle, typowo po posiłkach, sprawdź, czy to nie jest refluks.
Nie.
Jeżeli chodzi o zaburzenia żołądka, jest to naprawdę bardzo duży problem. Około 20-25% wizyt ambulatoryjnych dotyczących zaburzenia naszego traktu żołądkowo-jelitowego dotyczy właśnie problemów z żołądkiem. I problem też polega na tym, że z tym żołądkiem jest czasami trochę jak z nadciśnieniem, czyli nie czujemy tego. Oczywiście tu się nie zgodzą osoby, które stwierdzą, że co chwilę muszą przełykać, bo im tutaj się cofa, wraca i mają taki dyskomfort pieczenia, palenia za mostkiem. Mi się osobiście bardzo podoba angielskie określenie właśnie zgagi, heartburn, palenie serca. Wiele osób myli tak naprawdę zgagę czy refluks z uczuciem zawału serca, bo faktycznie jest takie palące, rozpierające uczucie za mostkiem, które jednak pokazuje, że nie pracuje nam odpowiednio zwieracz żołądkowo-przełykowy, czyli ten element zacisku, który powinien między żołądkiem a przełykiem funkcjonować.